Bóg nasz Zbawiciel pragnie, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Jezus Chrystus, który wydał samego siebie na okup za wszystkich jako świadectwo we właściwym czasie. Panie Jezu, Ty idąc na mękę zapłakałeś na widok Jerozolimy, ponieważ nie rozpoznała czasu swego nawiedzenia. Wtedy widziałeś również mnie, grzesznego, który tak wiele łask zmarnowałem. Dzisiaj w godzinie rozważania Twojej męki i śmierci przychodzę pod Twój krzyż w duchu pokuty i wynagrodzenia za moje niewierności i grzechy. Szczególnie za grzechy nałogowe, takie jak alkoholizm, narkomania, nikotynizm, pornografia.
I inne. To moje grzechy biczowały Cię i cierniem koronowały. To moje grzechy skazały Cię na straszną drogę krzyżową, którą idziesz przez wieki i krwią znaczysz drogę. Z krzyża widzisz mnie i każdego człowieka. Widzisz, jak ludzkość przez grzech odchodzi od Boga. Na krzyżu za mnie i dla mnie umierasz, abym mógł zbawienie jeszcze mieć.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż mękę swoją świat odkupić raczył.
On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobny do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej.
Przychodzę do Ciebie, Chryste, z krzyżem własnych win, które mnie przytłaczają. Przychodzę z krzyżem zniewolenia, jakim są moje kłamstwa, oszustwa, przekleństwa i oszczerstwa. Klękam przed Tobą, Zbawicielu, aby rozważyć tajemnicę Twego skazania i oto słyszę z tłumu wołanie: Ukrzyżuj Jezusa! Pośród nich i ja stałem i krzyczałem: Ukrzyżuj Go! To ja wydałem na Ciebie, Panie, wyrok śmierci, a Ty milczysz i w milczeniu ogarniasz mnie spojrzeniem miłości i miłosierdzia. Panie Jezu, Żałuję za wszystkie grzechy języka, za przekleństwa, obmowy i oszczerstwa. Są one jak kamienie rzucane w bliźnich i jak kolce wbijane w skronie. Proszę, pomóż mi, aby moja mowa nigdy nie raniła Ciebie w drugim człowieku.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Grzechy świata zostaną zgładzone przez krzyż. Przychodzę do Ciebie, Chryste, z krzyżem mojego życia. Często nie mogę zrozumieć sensu mojego krzyża, szczególnie wtedy, gdy dotyka mnie cierpienie fizyczne, psychiczne lub wtedy, gdy choruje moja dusza i wokół panuje ciemność. Widzę, że krzyż wpisany jest w życie każdego człowieka. Niosą go wierzący i niewierzący, sprawiedliwi, niesprawiedliwi, dorośli i dzieci, pobożni i wielcy grzesznicy. Wielka jest tajemnica krzyża. Dlatego szczególnie dzisiaj pragnę oczyma wiary przyjrzeć się Tobie, Chryste, który idziesz przede mną, dźwigając krzyż grzechów świata i moich grzechów. I wpatruję się w Ciebie, który bez słowa skargi, bez narzekania i buntu obejmujesz ten krzyż, napinasz żyły i podnosisz go na swoich ramionach i dajesz mi siłę, abym udźwignął krzyż własnego życia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus upada po raz pierwszy pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie,
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ciągle zaczyna od nowa, choć czasem w drodze upada. Wciąż jednak słyszę te słowa: popatrz, to znaczy powstawać. Chciałem ci dźwignią uniesie, życie poświęcić bez reszty. Spójrz, moje ręce są puste, stoję ubogi jak grzesznik. Przyjmij jednak małość mą, Panie,
Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas się odwrócił ku własnej drodze. A Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. A On poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami.
Przychodzę, Jezu, z krzyżem moich nałogów i zniewoleń na miejsce Twego pierwszego upadku, abyś mi je zabrał, bo już dalej tak żyć nie potrafię. A Ty runąłeś z belką krzyża na ziemię, w błoto, brud mojego nałogu i zniewolenia, aby dotknąć korzenia mojej bezsilności. Dziś już o własnych siłach powstać nie potrafię. Wyzwolenie z nałogów po ludzku jest niemożliwe. Jest ono obliczone tylko na ścisłą współpracę z Twoją łaską. Tej zaś trzeba wytrwale się uczyć. Panie, w imieniu własnym oraz w imieniu wszystkich, którzy zniewoleni są przez alkohol, narkotyki, internet, okultyzm, wróżbiarstwo czy inne nałogi, proszę, wyzwól nas, Panie.
Przy tej stacji wysłuchamy świadectwa.
Mam na imię Adam, jestem alkoholikiem. Dużo czasu musiało upłynąć, zanim z moich ust popłynęły słowa, że jestem alkoholikiem i rozgrywka z alkoholem się już przegrałem. Bo nie pomogło to, że nagle zmarł przez alkohol mój wujek, z którym żeśmy się leczyli alkoholem do południa, po południu już nie żył. Nie opamiętałem się, kiedy nagle zmarła moja mama. Do południa żeśmy rozmawiali, a w południe już nie żył. I wydawało się mi, że jestem w stanie nad tym zapanować. Przecież jakim ja jestem alkoholikiem? Chociaż mi to mówiono, uważałem, że to jest nieprawda, bo przecież ja sobie z wieloma rzeczami w życiu radziłem, a z alkoholem sobie nie poradzę. I tym się utwierdzałem. Podejmowałem próby abstynencyjne. Nie piłem w Wielkim Poście, a później przez Adwent w miesiącu sierpniu, a później piłem we Wielki Piątek na końcu. I kiedy ta choroba się rozwijała powoli, rozwinęła się tak strasznie, że już zaczęły się problemy. Rodzina to tylko była na papierze, ale zaczęły się problemy w pracy. Postawiono mi warunek, że albo coś z tym zrobisz, albo się pożegnamy.
Więc zgodziłem się na leczenie. To ładnie brzmi, że dobrowolne. Jak się nie ma innego wyjścia, to każda wymówka jest dobra. Po leczeniu pół roku, nie, ja sobie wkalkulowałem picie kontrolowane. Na leczeniu uznałem siebie za alkoholika, bo wszystkie symptomy, wszystkie objawy, jakie miałem, to właśnie są typowe dla mnie, dla choroby alkoholowej. I wkalkulowałem sobie picie kontrolowane i jeszcze mi to zajęło 4 lata. Ale to już był jeszcze większy upadek. I co tu robić? Jak? Już nie miałem siły nawet nie pić, nie wiedziałem jak nie pić, ale nie wiedziałem jak sobie z tym poradzić. Wiedziałem, że na odwyku się jeszcze dowiedziałem, że jest grupa AA, jest krucjata, deklarowałem się, że będę tam uczęszczał, ale nic z tym nie robiłem. Już przyszedł dzień, kiedy to wszystko się po prostu zaczęło walić. Połamałem żebra, no i co w ten czas? I tu chyba dotknąłem tej łaski Bożej, bo żona mówi, jadę z dzieckiem do psychologa, bo są problemy z nim w szkole, czy jedziesz ze mną? Tam właśnie w tym budynku się mieści grupa A w Dębicy. Mieściła. Pojechałem i zaprowadził mnie kolega na mityng Anonimowych Alkoholików. I tam się zawaliły wszystkie te moje myślenie, to po prostu zostało zburzone, bo zobaczyłem trzeźwych ludzi. Bo ja uważałem, że jeżeli ktoś nie pije, to albo się żony boi, albo mu pieniędzy szkoda, albo po prostu jest chory, albo pije po cichu, bo się nie chce dzielić. I zacząłem chodzić na te spotkania, co mnie bardzo urzekło w programie AA. Jest taka trzecia tradycja, są kroki tradycje. Jest takie właśnie, że trzecia tradycja mówi, jedynym warunkiem przynależności jest chęć zaprzestania picia, chęć. No mi się wydawało, że tą chęć miałem, mam, tylko nie wiedziałem co dalej. Koledzy mnie pocieszyli, mówili mi tylko tyle: słuchaj, dobrze trafiłeś, będziesz przychodził, będziesz trzeźwy. Będziesz pracował nad sobą. I tak się zaczęła moja droga. Po miesiącu trafiłem na rekolekcję Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, coroczne zresztą, i tam dopiero dotknęła mnie tak naprawdę łaska Boża. Tam zobaczyłem, że Pan Bóg mnie kocha takiego, jakim jestem. Nieważne, ile tego dziadostwa w życiu narobiłem, ale jeżeli się chcę podnieść, to mogę Go przeprosić i mogę zacząć od nowa. I tam poznałem wspaniałych ludzi. Tam zobaczyłem, że można żyć inaczej.
Ale dziś wiem jedno, jestem człowiekiem trzeźwym, wiem jedno, że jest to łaska nie dana raz na całe życie. To jest łaska, którą muszę pielęgnować. Muszę pielęgnować przez modlitwę, przez dzielenie się swoim doświadczeniem z innymi ludźmi, którzy są chorzy na chorobę alkoholową. Muszę zmieniać siebie, bo ja zawsze miałem receptę dla drugiego człowieka, miałem receptę dla żony, dla dzieci, dla kolegów. Wiedziałem, jak powinni zrobić, żeby było lepiej, tylko nie dla siebie. Teraz wiem, że najważniejsze to muszę zmieniać siebie. A jeżeli ja siebie będę zmieniał, to wszystko się dookoła mnie będzie zmieniać. Jeżeli i na chwilę obecną, na ile się mi to udaje, to za to wszystko Bogu dziękuję. Ja jak jeszcze piłem, to też się modliłem: Panie Boże, daj mi siłę, żebym wytrzeźwiał. Wytrzeźwiałem ze 2 dni i wracałem w to samo bagno, w jakim byłem. Teraz klękam rano i proszę: Panie Boże, pobłogosław ten jeden dzień, żebym był trzeźwy. I jak będę przez dzień trzeźwy, położę się trzeźwy spać. Jak się położę trzeźwy spać, to i trzeźwy wstanę. I tak moja droga biegnie. I dziś dziękuję Bogu za wszystkich ludzi, których Pan Bóg postawił na mojej drodze. Bo sam człowiek nie ma szans wytrzeźwieć. Jest to moim zdaniem niemożliwe. I wiem, że żeby być człowiekiem trzeźwym,